Nie sądziłem, że kiedykolwiek będę musiał to powiedzieć, ale niestety stało się. Dealer, powiedz, co się stało. Powiedz wszystkim, bądź tym, który przekazuje złe...
Powiedz żelazny, co było na ostatnim odcinku i czemu go nikt nie widział?
Jak nikt go nie widział, ja go widziałem, ty też go widziałeś, a to, że nikt go inny nie widział, to nie jest mój problem, okej? Znaczy, to w sumie jest moja wina, że nikt go... Stary, ja szukam wody, ja chcę wody.
Uciekasz.
Dobra, w sumie przestanę się palić.
Ale wiesz, że woda jest przy farmie naszej.
Mamy... O, i faktycznie mamy farmę, stary. Zapomniałem, że robiliśmy to na ostatnim odcinku.
No jest.
Nie, to było na twoim akurat, sorry, to było dwa odcinki temu.
Mhm.
Ale mimo wszystko stało się tak, proszę państwa, że... O, cobblestone tu leżał, stary. Co ty ro... Nie podpalaj wszystkiego, ziomeczek, okej? Stary, ty się nie czujesz chyba. Przypomnę ci, że jesteśmy na hardkorze, jeśli umrzemy, to się kończy seria, dobra? To jest ważna sprawa, o której należy pamiętać. Ale wracając, proszę państwa, nie nagrałem dźwięku. <laughs> Znaczy, no...
Brawo!
No jejku, chyba że chcecie film bez dźwięku, bo mógłbyś...
<laughs> Ej, wybaczę ci.
No?
Wybaczę ci, jeżeli dasz mi żelaza pięć.
Dyrta, masz dyrta, masz dyrta, stary. Nie, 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 dyrta, dyrta, stary.
Pięć żelaza. Pięć żelaza.
Nie, nie, przestań! Stary, dogadamy się, dam ci, mogę dać ci netherrack, stary, co ty na to?
Pięć żelaza. Potrzebuję, ale to nie, nie potrzebuję na głupoty, okej?
Masz netherrack, masz! Łap, jedz sobie!
Krąg ognia. Krąg, krąg ognia. Pięć żelaza daj mi.
Mogę dać ci łóżko i zapalniczkę. Oj, wiesz jak się nazywa zapalniczka po śląsku?
Żelaza pięć.
Fojer, fojer cok, lol, nieważne. E, dobra!
Zabiję Rebat, Renatę!
Stary, płonie wszystko przez ciebie, czy ty się dobrze czujesz? Niedobrze się czujesz chyba.
To daj.
Kogo chcesz zabić?
Daj żelaza.
Ty Basię chcesz zabić?
Pięć żelaza.
Ej, wiesz, że Basia, patrz na to, patrz, to jest Basia, widzisz? Ej, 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 spokojnie, dobra, pięć żelaza.
Pięć żelaza, daj stary.
Już ci daję pi...
Mordo.
Masz dwa, mam tylko dwa. Ej, nie stać mnie na takie rzeczy, dealer, masz dwa. Ej, mamy jajko z tamtego, ej, czekaj, ja spełnię to jajko jeszcze. Kurde bele, stary, z tego, z tego śmiesznego miejsca, które tam było.
Czego?
I pada do tego, chodź spać, jeju, co jest?
Oj.
Jak zwykle wszystko przeciwko nam.
Dobranoc. A, a to nie jest burza, to jest deszcz pospolity.
Aha, to fajnie, fajnie.
No dobra, żelazny, weź daj żelazo.
Nie mam żelaza, stary. Co ja ci mam się uciąć sobie rękę, mam, czy o co ci chodzi?
A, już mam.
Zrobiłeś stół alchemiczny?
Tak.
Co za koksu?
Tak.
Stary, jesteś koksem!
Kiedy się witałeś. I patrz, co ci zrobiłem.
A po co ci stół alchemiczny? Co jeszcze zrobiłeś? Pokaż, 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 pokaż. Eee. Kowadło! Ale, dealer, po co nam kowadło?
No.
Jak jeśli... Yy, zużyłeś całe żelazo, jakie mamy na...
No jak to po co? Ja...
Nie, dobra, ja mam dosyć tego człowieka.
Nie, patrz, tu jest, tu, tu jest żelazo!
Stary, ja wcześniej mówiłem, że się wyprowadzam.
Mamy jeszcze dwadzieścia cztery żelaza.
Wiesz, czego jest jeszcze dwadzieścia cztery? Łapek w górę!
To jest dwadzieścia cztery dusze!
Powinno być więcej, dlatego nie, jeśli nie zostawiliście jeszcze łapki w górę, zostawcie właśnie teraz. Dobijmy do tych trzech tysięcy łapek w górę! Bo inaczej umrę na tej serii, a to nie o to chodzi, nie? Jakby fajnie byłoby nie umrzeć. Stary, posłuchaj, fajną mamy bazę, nie? Bardzo się cieszę, że mamy taką bazę. Jest mega wesoła, jest w niej kolorowo, jest tęcza do góry, patrz, widzisz tą tęczę tam?
Ej, mordo.
Stary, patrz.
Ej, bo zgubiłem... Ej, gdzie są name tagi?
Name tagi? Stary, gdzie są name tagi? Nie gadaj, że zgubiłeś name tagi. Nie! Obiecałeś, że nazwiesz...
Nie miałeś name tagi.
Ja nie mam name tagów, co ty gadasz? Odłożyłem wszystko do skrzynki. Żartujesz sobie chyba. Stary, jak nie ma? No nie, dealer! Przepraszam! Dobra, wiesz co? Jesteś taki agresywny, że ja trzeci odcinek z rzędu wyprowadzam się od ciebie.
<laughs> O Jezu, no to jest jakby...
Ja mam dosyć. Trzeci odcinek z rzędu. Naprawdę.
Teraz wyprowadzania się ode mnie, dzięki.
To jest Minecraft wyprowadzanie się. To jest nowy, nowa nazwa serii.
Od dealerka.
Tak. Nie no, stary, dobra, wracam, przepraszam. Ej, wybaczysz mi?
A Co dzisiaj robimy?
Mogę się wprowadzić? Stary, bo pada deszcz. Wybaczysz mi? Proszę.
A co robimy?
A wybaczysz mi? Powiem ci, co robimy, jak mi wybaczysz.
Gdzie są moje enderperły? Co się stało z rzeczami?
Wybaczysz mi?
Ej, bo ja gdzieś musiałem odłożyć rzeczy, stary, nie pamiętam gdzie.
Co za człowiek, nie wierzę.
Dobra, stary, potrzebujemy galerię sztuki zrobić. Mam jedną skórę tylko.
Czekaj, co? Galery... Czekaj, co?
Potrzebujemy więcej, potrzebujemy więcej te frame'ów, stary. Galerię sztuki robimy.
Eee... Dealer?
No.
Dealer? Jesteśmy na hardkorze, mamy ważniejsze potrzeby niż galeria sztuki.
No. Galeria sztuki jest ważna. Sztuka jest, stary.
Dobra, okej, spoko, rozumiem, po co nam zbieranie itemów? Idziemy szukać krówek dla galerii. Nie wiem, ja wiem, gdzie są krówki, stary, chodź za mną, serio, pokażę ci.
Really?
Ale zróbmy sobie galerię sztuki, genialny pomysł, właśnie po to robimy tą serię hardcore, żeby robić głupie rzeczy.
Okej, żelazny, chodź, chodź, żelazny.
Także naszym kolejnym celem... Aha, co, co ty chcesz ode mnie?
Chodź. Nasienie na ścianie.
Na, nasienie nasz...
Ścianie, ścianie, sorry. Bo ty się jarasz, ja wiem, czy ty się jarasz, więc to jest słaby system.
O, to latało, widziałeś to? Stary, widziałeś to, to latało!
Co?
A, no piękna ściana, dealer, tak, dobra. Teraz rozumiem, teraz galerię sztuki możemy zrobić. Chodź po krowy, chcesz galerię sztuki, to spoko, zapraszam.
Ej, żelazny?
Stary, co? Szukam krówek, one tu gdzieś były.
Bo wiesz, że, wiesz, że, wiesz, że tu masz jeden lepszy tryb grafiki, no nie?
Krówki. O, są owce, stary, dobra, są owce. Czy owce dają... Nie, owce... Co mamy? Co?
Możesz grafikę ustawić na lepszą.
Co ty... A, bo my jesteśmy na pre-release'ie.
Popatrz, weź, weź w opcję.
<gasps> Faktycznie, my na jeden szesnaście jesteśmy, gdzie?
Video setting, grafika jest fabulous.
Ale ja mam po... <laughs> Ja mam po śląsku, wiesz? To może...
No to jaką masz grafikę sobie?
Bajkowo jest! Bojkowo się nazywa! Okej, stary. cztery K. Ja chcę to zobaczyć. Co wtedy jest? E...
No, ponoć chmurki lepsze i ponoć szkło lepsze i woda.
E... Nie ma chmurek, woda jest normalna. Stary. Ale są palmy! Czy to przez tą grafikę są pa- Czy drzewa zamieniły się w palmy przez tą grafikę? Co jest? Ej, stary?
No, na tym trybie.
Tak? Nie, stary, żartujesz sobie.
No.
Nie, co, co jest?
Nie, naprawdę.
Ej, to jest pustynia! Czaisz to?
O, no. Ej, rzeczywiście.
Stary, mamy pustynię! Masz, masz kordy domku? Powiedz, że masz kordy domku. Proszę, powiedz, że masz kordy domku.
Tak.
Dobra, stary, chodź na pustynię. O kurde bele, dobra, tam nas jeszcze nie było.
Uuu.
Wow, jaram się! Ale palmy!
Ej, ej, ale to dobrze wygląda.
Ale kozak!
Ej, to jest plus tej customowej mapki, że takie fajne są te biomy.
Jeśli na twoim odcinku znaleźliśmy jakiś, yy, nie wiem, jak to się nazywało, stary. Jak to się nazywało?
Bela!
Jak? Co?
Kurde bele!
A, bele, nie. Znaleźliśmy jakieś dziwne miejsce. Na pustyni też są jakieś struktury? Chodź tu. Ej, co robią bele? To jest kompletnie bez sensu.
Myślę, że na każdym biomie jest struktura.
Ej, no Max, jeśli tu będzie piramida, to ja jestem w niebie, stary. Czemu dynie rosną?
Było w opisie mapy, że stary gdzieś jest.
Stary, widziałeś, co rośnie na drzewach?
Aha, no, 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 ma małe marki.
Dynie... Jest piramida! O kurde! Stary, czaisz to? Chodź tutaj za mną, zapraszam!
Nie, bo ja nie mam render distansu takiego.
O mamo! Co to jest? Ja to pierwszy raz, szczerze mówiąc, widzę. To jest... Ale to jest kozak. Czemu takich piramid nie ma normalnie w Minecrafcie, tylko są takie brzydkie?
Lud.
Na maksa, ale kozak. Ło.
Ej, stary, wiesz, co dobra bardziej.
Ej, nie, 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 czekaj, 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 czekaj. Dealer, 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 dealer.
Aaaa! Aaaa! Aaaa!
Jesteś strusiem? Okej. Czy ty wiesz, jak wyglądają piramidy w Egipcie? Posłuchaj, wiesz, jaki jest problem z pira... Chodź, dealer, zostawiłem ci łapkę w górę pod filmem, chodź.
Zakop mnie.
Dealer, chodź, proszę. Nie bój się, ale ja cię ochronię, zobacz, ja mam żelazny miecz.
Ja się boję. Znowu spalisz wszystko. Jakimś cudem spalisz piramidę, znam ciebie.
Nie, stary. Stary, ochronię cię, pamiętaj, że jestem twoim ochraniaczem.
No dobra.
Nie pal mnie, przestań! To jest pustynia, tu wody nie ma, wiesz, jak tu jest gorąco. Stary, posłuchaj. Nie wybuchaj creeperów! Przy...
Bo się jeszcze wkurzy faraon, dobra? Musimy iść powoli, musimy uważać na pułapki, bo jeśli tu będzie jakaś pułapka.
Musimy oświetlić też. Masz pochodnie?
Mam pochodnie i oświetlić szybko, dobra, oświetlam. Zabijaj go!
A tu jest zielone, stary, to mi się daje.
O nie, szkielet jeszcze! O kurde, bele, dwa szkielety! Nie, jeden tylko, nieważne.
Rozwaliłem jeden.
Dobra, dobra, stary, zabijam szkieleta.
Rozwaliłem drugi.
Tu są jakieś przejścia jeszcze tajemnicze. Wow! Ale to jest ko- Czemu zrobiłeś? Ej, my musimy ekspiarkę zrobić, stary. Czaisz?
O! O! Tu jest dużo spawnerów, żelazny!
Ekspiarkę. Co masz? Ej, dawaj mi! Gdzie ty jesteś? Stary, powiedz, gdzie ty jesteś!
Skrzynka na górze, ale ej, zginę, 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 zginę!
O, idę, idę do ciebie, stary, idę, idę, idę! Uciekaj stąd szybko! Uciekaj, uciekaj, zabijam je!
Uciekłem.
Zabijam je wszystkie, stary.
Uciekłem, uciekłem.
Dobra, zabiję jednego. Ej, jeszcze nie zabiję. A! Jeszcze zombie do tego! Stary, nie wierzę!
Ja uciekłem, ej, ucieknij.
Umrę, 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 uciekam, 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 uciekam!
Ucieknij, ucieknij.
Stary, nie wiem, czy zdążę! O kurde, bele! Dobra, zdążyłem.
Jest git, jest git.
Super jest, nie? Fajna zabawa.
Ej, chodź, żelazny, już zniszczyłem spawnery, chodź.
<gasps> Jaksy i kolejne jaj, jajca, jajca, jajco ze świniokiem.
Ej, żelazny, bo ja ginę.
<laughs> Nie, to sobie gin, spoko, jakby miałem skrzynkę, luzik. Chlebek jeszcze mam, o nie! Czy ty mnie bijesz, czy kto mnie bije? A to szkielet głupi. Ja cię, dobra, posłuchaj, nie, ej, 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 stary, stary, sojusz, pamiętaj o tym, że jesteśmy na hardkorze, nie? To jest wasza sprawa. Ej, będziemy mieli kota!
Pół serduszka, naprawdę, nie, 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 nie.
No i teraz ja muszę potem sprzątać, jak zawsze, dealer. Super, znaczy ty tam...
A!
O nie! Pół serduszka, stary! <laughs> Zamieniliśmy się rolami, czaisz to?
Ha, ha, ha.
Wow.
O, mam łuk.
Aaaa! Szkielet! Kolejny szkielet! Są z dwóch stron! Dobra, stary, zabijam te szkielety! Ja nie mam pojęcia, czy się uda, ale, ale damy radę! Czemu, skąd one się biorą? A, przepraszam!
Au!
Skąd one się biorą, stary? Tu jest jeszcze, tu jest jeszcze spawner, stary, no!
Mam mało życia, wiesz?
Tu już go zniszczyłem, jest już dobrze, już jest bezpiecznie. I kolejne jaj...
A.
A, półtorej serduszka, dealer, proszę!
Okej, też mam trzy, więc jakby nie jest idealnie.
O nie, kolejny szkielet! Pół serduszka znowu!
Ej, żelazny, musimy iść spać!
O! To jest najgorsze na świecie. Czemu jest tak jasno? Ej, o co chodzi? Czemu jest tak jasno? Co jest?
Nie wiem właśnie, jakiś efekt. Masz łóżko?
Yy, mam jedno. Oddalam się jak najdalej mogę. Nie wiem, czemu jest tak jasno. Na maksa to jest dziwne, przez ten, przez ten chyba tryb y, grafiki, nie? Dobra, stary, śpię. Śpię, śpię, dobra, śpię! Jeju, jak dobrze. No to co? Idziemy dalej eksplorować naszą przygodę?
Au! Palę się, palę się!
A mógłbyś nie umierać, stary, proszę.
Ej, zombie, stary, au, au, dwa serduszka i palę.
Ej, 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 ale jakby ja mogę umierać, nie?
Serduszka i...
Ale ty masz zakaz odgórny. Tam są nadal zombiaki. Ja to słyszę. One tam nadal są. Ja nie wiem, skąd one się biorą, stary. Ej, no szkielet tak samo!
Skąd?
Zniszczył mi się! Nie mam miecza już!
Skąd?
Ale zrobię sobie diamentowy zaraz, bo stać mnie na to, nie to co ciebie.
Spawner. Ten spawner musi być gdzieś pod schowany.
Dobra, walić to. Ja mam wszystkie itemy, możemy wychodzić. Ja wszystko mam, naprawdę. Ja mam, wiesz co, zaraz ci pokażę, co mam. Ja mam dla ciebie... Ej! Nie dostaniesz prezentu, stary. Chcesz prezent, czy nie chcesz prezentu? Zastanów się porządnie. Mam dwa serduszka, więc albo... Albo zastanowisz się porządnie, albo nie dostaniesz prezentu. Dobra, posłuchaj. Chcesz prezent z prawej ręki czy lewej ręki?
Prezent. Chcę prezent ze środkowej ręki.
Masz, to jest prezent. No i ucieka ci prezent, łap go! Łap prezent!
Poluję go.
Dealer, czy ty się dobrze czujesz? Chcesz zabić kota? Nie, ty się na pewno...
Palić.
Ty się bardzo niedobrze czujesz, stary. Nie zabijaj kota, bo ja cię zaraz zabiję. Przestań! Dealer, stop!
A masz ryby?
Stop!
Masz śledzia?
Ja, ja cię zabiję.
Pierwszy raz w tej serii, kiedy jest naprawdę potrzebny śledź. Masz?
Ja cię zabiję zaraz, wiesz? Śledziliśmy w pierwszych odcinkach, stary, już, już nie mam śledzia. Ale mam za to...
Myśmy ich...
Chcesz to? Patrz, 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 mam coś dla ciebie, patrz, odwróć się, patrz, patrz. Kurczak, cieszysz się? A chcesz, chcesz krów?
Nie jestem zainteresowany.
Ej, coś stało z tym kurczakiem, co, co on zrobił? Stary? Gdzie on? Co z nim jest? On uciekł, a tam jest, dobra, nieważne.
To jest crazy kurczak.
Ty potworze! Ty największy potworze na świecie! Nie, nie, stary, ja, ja, ja nie wiem, ja nie wiem, co się z tobą dzieje. Ty się zmieniłeś, wiesz?
Jestem świeżakiem, stary, jestem powalony.
Ty przez, ty przez tego skina, no właśnie, to jest skin świeżaka, tak? Świeżaki są psychodeliczne i to na ciebie przeszło, stary.
Tak.
Nie, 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 nie.
Czy mogę ci pomóc jakoś?
Możesz zmienić skina, bo ja inaczej nie nagrywam dalej, stary. Nie, dobra, nie. Daję ci perpetuum mobile. Albo zmieniasz skina, albo... <laughs> Co perpetuum mobile?
Czy chcesz, żebym ci jakoś pomógł jakoś? Może?
Ja mam jedną prośbę. Czy spełnisz każdą moją prośbę? Trzy życzenia?
Tak, to jest mój stolik.
Zmień skina!
Tu jest stolik. Jakieś masz życzenia?
Wydój krowę. No nie zabijaj mućków, przecież to, wiesz, daje mleko, stary, no. Ja wiem, że ty jesteś weganem czy coś, ale no kurde, bez przesady, nie?
Bo stary, nie chcę nic mówić, ale to ty byłeś strażnikiem ognia w tej serii, ale od kiedy ja mam ogień, to ja, stary, rządzę.
Dobra, posłuchaj. Dobra, zaczynasz wojnę, stary. Zaczynasz wojnę. I co?
Ej, jest skóra, możemy wracać!
I co teraz? I co teraz? Lepiej ci? Przestaniesz?
Ej, mam skórę, możemy wracać, stary, bo poszliśmy po skórę, pamiętasz?
A faktycznie, w sumie, prawda, ale jakby jest pewien problem, bo ja, ja mam, miałem dwa jajka do zespawnowania krówek i do zrobienia farby, nie?
Możemy robić galerię sztuki.
Yy, jakby, wiesz, że tak jest nieraz, je, jest magia, wiesz, że jest magia? I jakby ja zaczarowałem tak, że z dwóch jajek się zrobiło jedno. Eee, wiesz co, ja po prostu chyba wkopię się pod ziemię.
Ej, dam ci prezent, stary.
Jest, jesteś chorym człowiekiem, stary. Jesteś chorym człowiekiem. Mówił ci to ktoś? Ja się wkopuję.
Ale prezent ci dałem?
Ja idę pod jaksy. <gasps> O! O! Ej, mówisz sensem, dobra, wracam do ciebie, stary, tylko że ja jakby... Czy świeżaki są takie głupie, czy o co chodzi? Co jest z twoim mózgiem? Ja cię! Co się z tobą stało? Oddawaj mi dealera! Odda...
Dzięki, stary, wielkie. No to byłoby tyle z tej serii. Pozdrawiam. Życzę wam miłego wieczoru.
Żartujesz chyba.
Zabiłeś mnie.
Żartujesz chyba.
No zabiłeś mnie właśnie.
Masz spektatora.
No wiem, ale zabiłeś mnie.
Żartujesz chyba.
Nie, wstałem na społeczność właśnie, screena. Dziękuję bardzo za przygodę wspólną, nie? Jakby fajnie było. Ja się jaram, nie wiem jak ty. Stary, miłego hardcora, nie? Jakby... Jakie masz plany na następny odcinek żelazny?
Najgłupszy pomysł na skończenie serii na świecie.
Oczywiście pewnie i...
Co się właśnie teraz stało?
Jakby miałeś rację, ja zginąłem, nie? Jakby ja zginąłem, stary, nie ty, nie, nie ty zginąłeś, okej?
Nie, ja, ja idę się zakop... Nie, idę się do góry, idę też się zabić, stary. Ja mam dosyć takich rzeczy. Ja idę się teraz zabić, wiesz? Ja się czuję po prostu w obowiązku wykonania też tego rytuału, także posłuchaj. Ja idę do tej piramidy. Ona nas zabiła, to przez nią skończyliśmy tą serię. Także ja do niej idę właśnie teraz podejść. Idę się poddać egzekucji publicznej tym zombiakom.
Okay? Myślisz, że ej, widzę, zdecydujcie, czy my powinniśmy zacząć od nowa? Co powinniśmy teraz zrobić?
Dajcie znać w komentarzu, bo mi jest smutno, czy jest jakiś totem do wskrzeszenia dealera, macie jakieś craftingi? Wstawiajcie na grupę, macie linka w opisie, nie wiem, kurde, belo, o co chodzi? Przepraszam, dealer, to nie taki był plan, to miała być dłuższa seria.
Mówiłem, mówiłem, że tak będzie.
Głupio mi teraz, idę się, idę się zabić.
<laughs>
<laughs> Teraz, oficjalnie.
To jest koniec tej serii, proszę państwa. Jestem na spektatorze. To znak, że już nic więcej nie będzie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. To było Minecraft Sztos. Było, bo się skończyło. Ale jeśli chcielibyście coś jeszcze, to dajcie znać w komentarzu. Ile przeżyliśmy dni? F trzy pokaż mi. czterdzieści jeden dni! Jestem szczęśliwy, jestem szczęśliwy.
Dużo.
Dziękuję. Widzimy się jutro o godzinie dziewiątej zero zero. Pa, pa!
Stało się.
No trochę smutno to się wszystko skończyło, ale jeśli nie widzieliście może ostatniego odcinka, to możecie wbić właśnie, macie go po prawej stronie, albo po lewej stronie macie jakiś odcinek dopasowany do was, więc no wiecie, zostańcie na dłużej na tym kanale, wbijcie na któryś z tych odcinków i widzimy się po drugiej stronie, tak dla pocieszenia, wiecie, tak po drugiej stronie czy coś, y, pa, pa.